Freestylujemy, słuchajcie, kochani, bo teraz będę robił tutaj warsztaty w tym miejscu, gdzie jesteśmy, trzeciego i piątego marca z dobrego samopoczucia. Także w Mikawce tutaj właśnie jest ta Mikawka. I słuchajcie, no jest wielka idea dotycząca w ogóle samo, dobrego samopoczucia, tego, że odkrywamy, co to znaczy, nie? Jak się dobrze czujemy, swobodnie, wymieniamy myśli, ale przede wszystkim odczucia, bo to z tych, z tych odczuć, um, w których się dobrze odnajdujemy, no wypływa nasze no, dobre samopoczucie i w zasadzie, tak jak już rozmawialiśmy, nie? Jak już to widzimy w sobie, czujemy to w sobie i to mamy już w sobie, to, to możemy to jeszcze bardziej wzmacniać. Czasami jest tak, że subiektywnie myślimy, że to jest gdzieś na zewnątrz i wtedy no, nie możemy tego osiągnąć, nie? Wszystko, co jest na zewnątrz, co wypierasz, no to nie możesz tego doświadczyć. Natomiast jak to już widzisz w sobie, nawet w jakiejś małej, małej skali, to może się to zacząć właśnie wzmacniać, poszerzać i um, wtedy już czujesz, że wszystko się robi fajne, rezonujące z tym dobrym samopoczuciem.
Mhm.
Co byś tutaj dodał jeszcze?
Że każda chwila jest doskonała, że
Czyli ma swoją doskonałość, nie? Wewnętrzna świadomość. No.
ten kubek nawet tutaj pomiędzy nami, że on tutaj odzwierciedla jakąś przestrzeń, nie?
Mhm.
Ten e, szkic za, za nami też.
Mhm.
Ten obraz tam od lewej, lewej, po lewej stronie, tak, się nadaje.
Ma swój charakter.
Mój, mój kolor bluzy <laughs> w ogóle wrzuca już w jakiś kształt, nie? Umysł.
Aha.
Czy podpięcie idei, może czegoś, jakiegoś trendu.
No, też myślę, że u ciebie też takim, to co mówisz, nie? Że masz dziewczynę, przy której czujesz tą miłość i jaki jest między wami ten przepływ, jest też czymś, co dodatkowo podnosi tę wibrację i jakbyś, no właśnie, jakbyś to opisał, bo to jest też takie dynamiczne teraz ta relacja wasza, bo jest, trwa tak, tak najlepsze teraz w sumie od kilku miesięcy już taki, jesteście na takim wysokim haju w relacji.
Znaczy na wysokim haju od paru tygodni, nie?
Aha.
E, po prostu wtedy nastąpiło pierwsze spotkanie w, w realnej rzeczywistości ziemskiej. No i tak, jest to, jest to takie pozakinowe, w takim sensie, że wy, wykracza poza wszelkie normy, schematy, kształty i czuję, czujemy wzajemnie, jakby to był sen, nie?
Mhm. Mhm.
E, jakby, tak, dokładnie.
Marzenie senne.
Jakby to się realizowało po prostu i no nie, słowa tego nie oddadzą, nie oddadzą tego słowa.
Mm.
Ludzie, którzy nas mijają na ulicy, po prostu czują, że to jest jakieś dziwne światło, <laughs> że tutaj coś dziwne światło, że dziwne, w sensie osobliwe, nie?
Dziwne, ale właśnie super. Coś, coś nowego.
Bo dziwne to też osobliwe. Czyli
Ale osobliwe to są już takie pejoratywne. Ja właśnie, wiesz, staję, właśnie uwalniam się z takich nazw właśnie, które są takie potencjalnie Pejoratywne, czyli wiesz, jakieś tak mogą brzmieć negatywnie, tylko bardziej innowacyjne, nowe, inne, nie?
nie. Tak, no inność, tak, inność. Sprawia to w osłupienie, też przyciąga, nie? Właśnie jak czarna dziura.
Mhm. Jak czarna dziura. <laughs> Czarna dziura jest pejoratywne, no. To jest coś, co, wiesz,
E, e, no ale no, musisz to nazwać jakoś.
słońce bardziej. O, coś, co ogrzewa.
Ale słońce, to dla ludzi słońce, wiesz.
No okej, no dobrze, no mówisz, że czarna dziura, osobliwość.
Dla umysłu słońce to jest słońce. On, on, wiesz, tam świeci raz, zawsze świeci słońce i przykrywają chmury i czasem po prostu nas uraczy swoimi promieniami, czasem nie.
Mhm. Mhm. Ale wiesz, ponad chmurami jest dostęp bezpośredni do słońca, nie? Taki, yy, gdzie masz, wiesz, ponad chmurami cały czas jest słońce. Jak jest dzień, no to jest cały czas, nie? Tylko jakby poniżej chmur jest coś, co powoduje, że możemy nie widzieć tego słońca. I wiesz, może być taka pogoda deszczowa, pochmurna. I wtedy ludzie, którzy jakby są zależni od pogody, no to mogą mieć gorszy nastrój na przykład.
Ale też to jest ich e, ucieczka, nie? A, pogoda do dupy.
No to jest brak jakby wewnętrznej pogody ducha, nie?
No, jasne.
I właśnie to głębsze pojęcie, poczucie daje ci cały czas tą pogodę. I, i nawet jeżeli twoje ciało jest jakieś zmęczone, jakby rozdygotane, rozdrażnione, nie, niewyspane, tak.
To z serca promieniuje po prostu.
To jest właśnie ten błogi stan. On może być czasami bardzo malutki, ale on zawsze w zasadzie jest. I to jest w nas, to jest wiesz, to, co wcześniej mówiliśmy, nie? To jest to dobre samopoczucie, ono zawsze jest. Wszystko w nas jest, notabene. Każdy stan, ta, ta doskonałość, nie? Ten pierwiastek boski. I wystarczy, że umiesz się zsynchronizować ze sobą, z tym momentem. To się nawzajem sprzęga. Im lepiej się czujesz sam ze sobą, tym się bardziej stajesz obecny.
Mhm.
Im jesteś taki bardziej osadzony w tym, co się dzieje. W tej, też tej, jakby czujesz bardziej tą świadomość kontekstową, przestajesz jakby ją oceniać, wypierać, wiesz, coś bardziej um, uzależniać się od czegoś, czy próbować spychać coś innego, tylko wszystko się staje takie jednolite.
Nie ma marginalności, nie? Tutaj nie zrzucam na margines teraz tych ludzi, którzy weszli, tylko oni jakby się zlali z tym, co tutaj się tworzy pomiędzy nami.
Mhm.
I nawet z ciekawością próbuję ich włączyć do swojej energetyki tutaj.
Mhm.
Oni o tym jasne nie wiedzą, nie mają tego świadomości, ale ja mam i tutaj uzupełnia to jeszcze bardziej.
Mhm. Wiesz co, ja bym powiedział, że jest, jest taka po prostu mocna akceptacja i ciekawość, jaka się przejawia, co tu się dzieje, jest ta, ta, ta dynamiczność. W momencie, jak właśnie już masz tą świadomość przebudzoną bardziej, gdzie pojmujesz, że notabene ostateczna rzeczywistość, ta doskonała nie, nie istnieje. Że to, co tutaj się przejawia, to jest ten świat wzajemnych relacji, wrażeń i tego, co na ten moment jako człowieczy, człowiekowate istoty, tak, które posiadają pewien rozum, pewne doświadczenie też z jednej strony gatunko-, gatunkowe, indywidualne, projektujemy, co jesteśmy w stanie zrozumieć, nie? Jak, jak tą rzeczywistość odbieramy, w co wierzymy, na co się umawiamy wreszcie jako kolektyw, no bo my ostatecznie jesteśmy wieczni, doskonali. Więc tutaj są, wiesz, wrażenia, które można powiedzieć, że na głębszym poziomie są pewną funkcją, nie? Którą też pełnimy, że mamy inny typ świadomości, z innej strony jakby kreujemy. Więc my na samym, na samym środku jesteśmy tym samą, tą samą świadomością nieuwarunkowaną niczym doskonałą, która nie potrzebuje istnieć i nigdy nie będzie istnieć, bo jest doskonała. Natomiast te miejsca, gdzie istniejemy, jakby z jednej strony odzwierciedlają właśnie pewną charakterystyczną częstotliwość, którą reprezentujemy, a którą właśnie w innym wymiarze jakby, której nam brakuje. No i to jest ten właśnie ten dwustan. Czyli z jednej strony naszą siłą jest, jest ta częstotliwość, której się uczymy, którą jakby reprezentujemy jako istota, a jednocześnie w tym drugim wymiarze to, to tej częstotliwości jakby w nas jakby nie ma, że są wszystkie inne. I to jest ten właśnie paradoks życia, że jeżeli właśnie umiesz um, puścić ten umysł, to takie ciśnienie, to czasami jakieś takie lęki, które gdzieś nas są, to, to ta częstotliwość jakby twoja własna, ona się pięknie zaczyna sprzęgać ze wszystkimi częstotliwościami i wtedy to, co mówisz, nie, że przejawiasz się w polu i wszystko się robi takie proste, łatwe, przestajesz wchodzić w tą rezystancję.
Nie ma wyobrażeń.
Hmm? Tak, znikają wyobrażenia, tylko zaczynasz żyć sobie z, z tym życiem, które jest.
I nie ma myśli, nie? Teoretycznie też y, przyszłość, przeszłość, nie ma tego. Jest y, ciągłe flow, tak jak teraz.
Mhm.
Nie mam w ogóle żadnej potrzeby y, żadnego, że wiesz, nawet to teraz, jak się gubię już słownie, jest takie, jakie jest.
Mhm.
I nawet to nie stwarza na mnie stresu w tym momencie.
No, a jak z twoją, a jak z twoją empatią, czy będzie słychać dźwięk tutaj?
No wiesz, jest okej.
<laughs> Bo ja cały czas, wiesz, właśnie jak jesteś w tym przepływie, to też czujesz, wiesz, wszystko. Tak samo jak teraz nagrywamy i czujesz też tą percepcję z drugiej strony zapisu, nie? Tego, że jesteśmy, wiesz, jakby tutaj w dwóch światach, nie? Jesteśmy w, w świecie zapisu tego, wiesz, przez ten telefon i jednocześnie ten głos się nagrywa, jakby masz tą świadomość, że wiesz, to jest zarejestrowane, zapisywane i że jakby wchodzimy w historię, nie?
Mhm.
Chociażby YouTube'a, nie? Na którym powiedzmy to będzie na tym kanale, gdzie, gdzie jesteśmy. Jak oczywiście, wiesz, przestrzeń, wiesz, będzie sprzyjać, jak w ogóle się to nagra, tak, wiesz, dobrze.
No tak.
Natomiast to jest, to jest ta właśnie frajda z tej świadomości, gdzie E, czuję, że wiesz, to mogą oglądać też inne istoty, wśród nich, wiesz, jak nasi, nasi bracia, siostry, istoty, które się też jakby rozwijają, dla których taki przekaz jest sam z siebie cenny, które potrafią w tym odkryć pewną, pewne ziarno, pewną jakość, wiesz, uwolnić się od tak zwanej presji, nie? Na zasadzie, no szybko, no konkrety, mięso, tylko, um,
Mam piętnaście minut, albo pięć.
tylko właśnie potrafią e, wczuć się w ten klimat, w którym my też sami jesteśmy i, i w zasadzie to jest to, jest to, nie? Kiedy ty się dobrze czujesz właśnie w każdej sytuacji i, i masz tą, ten spokój, nie? To jest, to jest coś, co się teraz jako gatunkowo w społeczeństwie, do czego dojrzewamy, żeby się czuć, umieć się czuć w każdej sytuacji, żeby się dobrze odnaleźć w każdej sytuacji, to potrzebujesz odnaleźć w sobie to centrum, które jest jakby stabilne emocjonalnie.
Mhm.
Gdzie jakby uwalniasz się z tego, że, że próbujesz za wszelką cenę, nie wiem, zyskać aprobatę, zyskać jakieś pozytywne recenzje. Jakby uwalniasz się od tych wyobrażeń, które po prostu powodują, że wtedy właśnie podświadomie idziemy na zewnątrz siebie i przez to jakby odchodzimy od siebie. W momencie, kiedy czujesz, że ty przede wszystkim się czujesz dobrze ze sobą, że to w tobie jest cały świat, nie? To ta energia właśnie wtedy się dopiero zaczyna pięknie synchronizować. I to jest chyba nasze taki powrót do wewnętrznego mistrzostwa, w którym jesteśmy już zintegrowani, w którym już jesteśmy odnalezieni i już jesteśmy spełnieni. I to jest coś, czego umysł egotyczny, egoistyczny nie, nie do końca nie jest w stanie zrozumieć, bo on cały czas działa w pewien sposób z braku, z jakiegoś, e, z jakiejś próby osiąg- do, jakby przywłaszczenia, zabrania czegoś, nie? Zdobycia czegoś na zewnątrz.
Mhm.
I to ten egotyczny umysł jakby gubi cały czas, wiesz, że jest ciągle w, w walce o coś, zapominając o tym, że to, o co walczy, to to traci. Czyli wiesz, w momencie jak udaje ci się coś zyskać na zewnątrz, komuś coś przysłowiowo zabrać, to zawsze przeważnie działanie kosztem kogoś, to tak naprawdę ten koszt jest w tobie, że ktoś tobie w momencie coś innego zabierze.
Mhm.
To to się właśnie sprzęga. I my jesteśmy w tym okresie teraz, kiedy zaczynamy powracać do mądrości, w której odkrywasz, że niczego nie musisz zabierać z zewnątrz, że ty wszystko w sobie masz i w zasadzie możesz się przez to odnaleźć w najlepszym swoim stanie, odnaleźć go w sobie, wybrać jakby z wartości dodanej to, czego naprawdę pragniesz, to odkrycie swojego przeznaczenia w tym świecie, czyli tej częstotliwości, którą tutaj reprezentujesz, w której czujesz się doskonale odnaleziony, sprzężony, połączony z całym światem, wiesz, gdzie jest ta błogość też i ja już tego doświadczam.
Mhm.
Też jak mówisz, Wiesz, doświadczamy tej błogości, przewartościowujemy to wszystko, co jakby otrzymaliśmy, co było niedopasowane względem nas. To wszystko samo odpada, nie? Kiedy czujemy prawdziwość, kiedy prawdziwość jest dla nas jakby najważniejsza i pojmujemy, że prawdziwość zawsze łączy się z sercem, jest, jest zintegrowana. Jeżeli prawda w jakimś sensie łączy się z lękiem, to jest to tak zwana gównoprawda, gdzie, gdzie to jest prawda tylko egotycznego umysłu, który poprzez tą gównoprawdę próbuje nas, wiesz, stłamsić,
Omotać.
tak, w jakimś lęku, bo wtedy wydaje się, że łatwiej się nami kontro- łatwiej się nas kontroluje. Natomiast to jest już obumieranie, to jest coś, co już uświadamiamy sobie jako przebudzony jakby gatunek, że wszędzie tam, gdzie są presje, narzucenia, nakazy, zakazy, takie zewnętrzne próba, wiesz, manipulacji, no właśnie jest to coś, na czym wszyscy tracimy. W momencie, kiedy odnajdujemy tą mądrość w sobie, że mamy tą mądrość, każdy z nas tą ma tą mądrość, to, to w ten sposób, jak już nawet nagrywamy te filmy, to wiemy, że to sprzęga się z tą naszą wewnętrzną mądrością i każdy z istot, które to ogląda, ma tą mądrość. Nie? Ten, ten wspólny nasz boski pierwiastek, czy ten samoświadomy pierwiastek, który, który już rezonuje i możemy przez to z tego stanu już się ze sobą komunikować. Nie? Tam już jesteśmy już rodziną, nie? Jesteśmy tym samym.
Święte słowa. <laughs> Święte słowa.
No. Okej. Także co? Coś jeszcze byś dodał?
Eee, coś tam o emocjach mi chodzi, chodziło, że się tak przebijało, jak mówiłeś o emocjach, że wyrażanie się z emocji, obserwacja ich, e, że nie jesteś e, emocją, że nie musisz e, się utożsamiać z emocją przede wszystkim, czyli e, nosić ją za sobą, tylko wyrazić się z emocji, później poobserwować, czy ona była właśnie, czy, czy to jest skuteczny rodzaj wyrażania się ze wnętrza, czy jakie przynosi rezultaty, jak stwarza właśnie przestrzeń, jak to się odbija i wraca do nas, w zależności od z jakich emocji się wyrażamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to modelowanie i to, ta obserwacja emocji.
Tak, opisywanie. Jakbyś opisał swoje emocje teraz, nie? Bo czy czujesz właśnie takie, bo są te napięcia czasami, nie? Że jest coś, co się może wiązać na przykład z jakimś tam stresem, tak, w nagrywaniu, e, bo głowa zawsze próbuje kontrolować w pewien sposób, nie? Jak się czasami nie czuje wystarczająco dobra, na przykład, bo nie masz na przykład doświadczenia wystarczającego jeszcze do, w nagrywaniu, nie? To to mogą być takie napięcia. E, natomiast jak akceptujesz to, co jest, To jest fajny taki stan, że na przykład jest w tobie coś, czego nie akceptujesz, ale jeżeli wchodzisz w głębszą, w głębsze tu i teraz, to możesz akceptować tego, czego nie akceptujesz na jakimś płytszym poziomie. Więc notabene dajesz przestrzeń na to, żeby twoje ciało mogło się też w pewien sposób zrelaksować poprzez akceptację.
Mhm.
Ta akceptacja mm, wiesz, tak jakby nas relaksuje i jak mamy to, potrafimy to werbalizować, to już wiemy też o tym, że my wszyscy to przeżywamy, że nasze organizmy bardzo podobnie jakby reagują i wszystko się sprowadza właśnie do akceptacji, czyli przepływu i braku akceptacji, a ten brak akceptacji jest wtedy, kiedy czujemy jakieś zagrożenie i wiemy, że ak- ta akceptacja źle by na nas oddziaływała. Nie? Przykładowo, jeżeli jesteśmy w miejscu, gdzie nie czujemy się bezpiecznie, to mm, akceptując coś, czujemy jeszcze większe zagrożenie. Więc możemy zobaczyć to od strony funkcji, że wtedy się naturalnie zamykamy, żeby um, czuć się bardziej bezpiecznie, że te wszystkie jakieś takie funkcje, one się dzieją tak czy inaczej, jakby poza świadomością i kiedy właśnie bardziej otwierasz się na prawdziwość, czyli masz już tą dojrzałość, ciekawość, chęci, czucia, kim jesteś, jak to wszystko funkcjonuje, to właśnie wtedy się dzieją takie właśnie rzeczy niezwykłe, o których też możemy opisywać, które dotykają nas wszystkich i no i są takim, można powiedzieć, wejściem w tą nową erę, tak nazywaną wodnika, ale erę prawdy, gdzie, gdzie ten rozwój zewnętrzny, jakby na razie mieliśmy w technologii i też wypieraliśmy tą swoją technologię, czy tą super świadomość, która się przejawia przez nas, te dary, różne potencjały, ona zaczyna być w tym momencie jakby integrowana.
Mhm.
My przez to więcej widzimy, pojawia się synestezja, nie? Gdzie widzisz bardziej, czujesz tą całą przestrzeń, że jesteś przez to bardziej obecny, ta, ta, ta przestrzeń cię stymuluje. Wiesz, jakby
Wchodzi telepat- telepatyczność.
telepatyczność, zaczynasz czuć, że to od zawsze to jest, to jest jeden język, nie? W którym jesteśmy jednym już organizmem i pojawiają się przed tobą nowe obszary, które wcześniej były zamknięte, a teraz się otwierają i widzisz, że one zawsze były otwarte. Natomiast tak,
To ty nie byłeś na nie gotowy przede wszystkim.
tak, bo miałeś jakieś napięcie w sobie, coś, co cię spłycało. A jak to puszczasz, wiesz, jak możesz sobie puścić, nie, być tym, kim, kim jesteś w tym momencie, to też jest fajne, bo wiesz, no teraz wstawimy te, te wideo, wiesz, a ty za jakiś czas też możesz fajnie się, wiesz, rozwinąć gdzieś w sobie, już możesz być innym człowiekiem, nie? To jest teraz w jakimś sensie rejestrowanie nas z dwa tysiące dwudziestego roku, tam z któregoś czasu, no, dwudziestego trzeciego lutego, a wiesz, już następnego dnia wstaniemy, tak już po śnie, i pewnym przewartościowaniu, rozwoju tego, co teraz na przykład, wiesz, robiliśmy, i już będziemy w innym miejscu, nie?
dwudziestego trzeciego lutego.
Świat jest dynamiczny, wszystko jest w pewien sposób płynne.
I to, co zresztą dzisiaj rozmawialiśmy, nie? Że czasami spotykasz jakieś inne osoby z przeszłości i gdzieś te wspomnienia wracają i, i gdzieś człowiek, wiesz, ogarnia, że, że już się zmienił, ale w momencie, jak spotykasz kogoś sprzed iluś lat, to włączają się same wspomnienia i pamięć, przywołujesz wtedy te, te osoby, które, których też już może nie być, nie? Ale jednocześnie wszystko jest, bo jest i przeszłość w nas, i przyszłość, i to wszystko dzieje się równolegle. I ty poprzez tą ja samoświadomość po prostu możesz się w tym wszystkim, wszystkim przełączać, odnajdywać, odkrywać, czego naprawdę ci potrzeba. A to ułatwia właśnie akceptacja i odkrycie, że już to wszystko w tobie jest. Wtedy możesz swobodnie, bez tej dualności niepotrzebnej, bez jakiejś takiej niepotrzebnej emocjonalności, z akceptacji właśnie to, co mówiłeś, nie z wrażeń, tylko z chwili obecnej, na odkrywać ten, ten stan, w którym czujesz się świetnie po prostu. I to dobre samopoczucie, świetne samopoczucie samo, samo naturalnie jest. Dobra. Dzio.